Witam Państwa, nazywam się Marcin Działek, jestem licencjonowanym doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. W dzisiejszym komentarzu walutowym przedstawię Państwu wybrane przeze mnie instrumenty finansowe na większych interwałach czasowych, czyli będą to wykresy od wykresów miesięcznych po interwał czterogodzinowy. Zaczynamy od indeksów, indeksów giełdowych, które moim zdaniem mogą pokazywać pewien, pewne niebezpieczne układy falowe świadczące o finalizacji przynajmniej tegorocznego trendu wzrostowego, jeżeli nie w ogóle sześcio-siedmioletniej hossy. Indeks S and P na historycznych szczytach. Wielokrotnie już po wyborach prezydenckich w U S A pisałem w komentarzach o tym, że musimy pobyć historyczne szczyty, aby można było mówić o zakończeniu pewnego układu falowego. Mianowicie na tym indeksie buduje się prawdopodobnie pięciofalowa formacja wzrostowa. Jest to klin rozszerzający się. Na wykresie jest zaznaczona trochę inna struktura klina, ładnie wyglądająca, taka klasyczna, która jest zresztą spójna z formacją klina na indeksie średniej transportowej, średniej przemysłowej, czyli dwóch indeksach Dow Jones. Natomiast tutaj mamy takową sytuację, że po dynamicznej pierwszej fali wzrostowej mamy trójkową korektę, krótką falę trzecią, znowu trójkową korektę i trójka wzrostowa, co jest istotne, trójka, nie piątka. Ta trójka wzrostowa i sam kształt tych wzrostów mnie bardzo mocno nie przekonuje i to muszę przyznać szczerze, gdybyśmy po wyborach prezydenckich pogłębili te spadki, doszli do linii trendu i dopiero zaczęli rosnąć pięciofalowym impulsem, powiedziałbym ok, w tym miejscu zakończyliśmy tą podfalę pierwszą, a na liniach trendu zakończyliśmy podfalę drugą i faktycznie możemy zacząć silnie rosnąć. Natomiast rynek nie pozwolił skorygować się cenie po wyborach prezydenckich w U S A i tak naprawdę zanim nawet zostały ogłoszone oficjalne wyniki, to były jeszcze godziny wczesnoporanne czy nocne, rynek już zaczął, zapomniał kompletnie o ryzyku, tak? Czyli zachował się tak samo jak w przypadku Brexitu. Natomiast technika no, jest nieubłagana i wskazuje jednak na to, że przynajmniej zbliża się korekta ruchu wzrostowego zapoczątkowanego na początku roku, czyli w okolicach tysiąc osiemset dziesięć punktów. Przynajmniej korekta tego ruchu i powrót do linii trendu, czyli to jest mniej więcej dziesięcioprocentowy potencjał, jeżeli nie w ogóle korekta całego ruchu wzrostowego zapoczątkowanego w dwa tysiące dziewiątym roku. Gdyż sytuacja wygląda następująco. Mamy zakończoną falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, kolejny ten prostokąt to fala czwarta. No i obecnie mamy dwie sytuacje. Jedna, e, która mówi o tym, że buduje się klin wprowadzający, który zakończy pod falę pierwszą w pięciu falach wzrostowych budujących piątkę. Tylko że w tym wariancie falowym fala piąta musiałaby być dłuższa w proporcji do fali pierwszej, czyli mieć co najmniej tych sto sześćdziesiąt dwa procent długości fali pierwszej i wtedy ten faktycznie trend wzrostowy może jeszcze dwa trzy lata trwać. Natomiast drugi wariant mówi o tym, że ten klin nie jest klinem wprowadzającym, tylko klinem kończącym, klinem finalizującym falę piątą. Jeśli taki wariant by zaistniał, wtedy fala piąta ma sześćdziesiąt dwa procent długości fali pierwszej, no i wybijamy się dynamicznie w dół, zmierzając na pięćdziesięcioprocentową przecenę wzrostów od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli zdecydowanie, zdecydowanie poniżej poziomów tysiąc osiemset dziesięć. Niezależnie od przyjętego scenariusza, po zakończeniu formacji klina warunek minimum został już spełniony, bo wybiliśmy szczyty fali trzeciej. Możemy przy klinach naruszyć górne ograniczenie klina, nie musimy. Natomiast po zakończeniu formacji klina powinniśmy zobaczyć dynamiczną trójfalową korektę spadkową. No i teraz tak, klin wprowadzający to będzie dynamiczna trójka spadkowa, która zos-, powinna zostać jednak wybroniona na tych liniach trendu, skąd mógłby się zacząć kolejny kilkunastomiesięczny trend wzrostowy. Natomiast jeśli te linie trendu zostaną sforsowane, sforsowane i co gorsza, jeżeli sforsowany zostanie dołek tysiąc osiemset dziesięć, no to możemy spadać na w okolice tysiąca dwustu punktów. To samo na tak zwanym D J-u, czyli Dow Jones trzydzieści, średnia przemysłowa, zakończona jedynka, dwójka, następnie zakończona fala trzecia. Proszę zobaczyć, co się stało po tym małym klinie. Po trójce mieliśmy, ta trójka, ta ostatnia podfala piąta w fali trzeciej była bardzo niedużym klinem i z niego bardzo dynamiczne wybicie budujące czwórkę. Jeśli ta cała formacja jest klinem wprowadzającym, to również dynamiczna korekta spadkowa zdecydowanie przebijająca te minima, e, która jednak nie powinna tego podwójnego dołka sforsować i dopiero właściwy ruch wzrostowy. Natomiast jeśli jest to klin kończący, to tak jak widzimy tu dynamiczne spadki zmierzające zdecydowanie, zdecydowanie poniżej dna fali drugiej, to tak te spadki na Dow Jonesie mogą zmierzać w stronę dziesięciu tysięcy punktów. Oczywiście na razie żadnych dowodów na to nie ma poza finalizacją układu. Nie ma dowodów, bo potrzebujemy pięciu fal spadkowych w dół. Na razie finalizujemy układy wzrostowe. Dow Jones był pierwszy, za Dow Jonesem podążał Nasdaq, który również sfinalizował swój układ. Pisałem, że w komentarzach i porannych, i popołudniowych, że czekamy na S P. S and P pięćset to zrobiło, czekamy teraz na ostatnie indeksy dojrzałe, tak aby na całym rynku developed market, czyli giełd rozwiniętych, był sfinalizowany układ wzrostowy. I tego układu brakuje jeszcze na DAX-ie, choć tu jest pewne ryzyko, że ten układ mógł zostać zakończony wcześniej, o tym za chwilę. Na DAX-ie mamy dwie możliwości i opiszę tylko tą możliwość długoterminowych wzrostów, pominę pozostałe scenariusze. W wariancie długoterminowych wzrostów mamy zakończonego zygzaka spadkowego i następnie budujemy klina wprowadzającego. jeden, dwa, trzy.
cztery i potrzebujemy wybić szczyty dziesięć osiemset trzydzieści, jedenaście tysięcy, dojść do tej strefy, co by zakończyło nam piątkę i następnie głęboka przecena w stronę dziewięciu tysięcy punktów. Natomiast na DAX-ie jest taki scenariusz też dopuszczalny, że klin zakończył się wcześniej. Na razie cena nie jest sobie w stanie poradzić z tą silną strefą oporu, dlatego też klin mógł zakończyć się wcześniej, bo od tegorocznych szczytów mamy pięć fal spadkowych. No i teraz jest pytanie, czy tych pięć fal spadkowych to jest pierwsza fala w zygzaku budującym tą większą falę drugą, czy jest to fala C w korekcie płaskiej rozszerzonej A B C? To się oczywiście dowiemy, natomiast co jest dla mnie istotne, to że wzrosty na DAX-ie są ewidentnie trójką. Jeśli wybijemy się górą z tego układu, na razie teoretycznie wybiliśmy się z trójkąta, ale chodzi mi o to, jeśli przebijemy dziesięć tysięcy osiemset trzydzieści, jeśli wybijemy się górą, to mamy ewidentnie trójkę wzrostową, która jest takim dopełnieniem, potwierdzeniem formacji klina, e, która budowała się cały rok. Oczywiście tą formację klina potwierdza również M A C D. Jeśli sobie te szumy wyeliminujemy, to mamy potężną dywergencję na M A C D, czyli tak naprawdę wystarczyłoby zmienić układ, układ średnich, w sensie inne interwały czasowe dobrać, żeby wygładzić ten szum. No i tak naprawdę DAX potrzebuje jeszcze sforsować ten szczycik, żeby dokończyć piękny książkowy układ, z którego silne tąpnięcie jest możliwe. Pokażę jeszcze tylko na czterogodzinówce Amerykę, bo tego wcześniej nie pokazywałem. Tu ewidentnie ten wzrost jest również zygzakiem. Fala A, fala B w trójkącie. No i tej fali B na razie zrobiliśmy jedynkę, dwójkę, budujemy trójkę, cztery, pięć, the end i koniec. To wszystko składa mi się do takich scenariuszy psychologiczno-fundamentalnych, czyli kontynuujemy rajd Świętego Mikołaja, jeszcze tydzień, dwa tygodnie, może wzrostów, może dziubania szczytów, no i tak naprawdę pojawia się ryzyko i zgodnie z sezonowością pierwszy kwartał silniejsza przecena. Ten wariant w szczególności zaczynają potwierdzać wykresy surowcowe, srebro, które skorygowało się do sześćdziesięciu dwóch procent zniesienia wzrostów. Co jest istotne, ten wzrost można rozpisać jako piątkę, tak? Czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć to jest formacja rozszerzającego się klina wprowadzającego. Co to oznacza? Że po tych pięciu falach następuje korekta, po której znowu powinno pojawić się pięć fal wzrostowych przebijających co najmniej poziomy dwadzieścia jeden dwadzieścia na srebrze. E, oczywiście to, czy jest to fala pierwsza, czy fala A w zygzaku wzrostowym, to się dopiero okaże. Natomiast co jest istotne, cały ten spadek jest ewidentnie korektą. Nie da się tego rozpisać jako impulsu spadkowego, to jest układ korekcyjny, a jeśli jest to układ korekcyjny, to oznacza, że zanim ewentualnie przebijemy wieloletnie minima, najpierw musimy przebić tegoroczne szczyty.
Jaki to może być układ korekcyjny? No najlepiej pasuje tutaj podwójny zygzak. Fala W, pierwsza malutka, następnie rozległy trójkąt i tąpnięcie dołem. Tak naprawdę w tym miejscu mogliśmy zakończyć już całą korektę, natomiast rynek, można powiedzieć, nie posłuchał, tak? Czyli nie zaczął dyskontować niepewności po wyborze Trumpa, tylko no, spróbował tak naprawdę zagrać kontra, tak? Czyli jeśli dużo osób spodziewało się, że Trump będzie ryzykiem i zajmowało pozycje długie na metalach szlachetnych i krótkie na giełdzie, to rynek bardzo szybko poszedł po te stop lossy. Aczkolwiek moim zdaniem główny ruch jest dopiero przed nami. No i tak naprawdę po trójkącie mogliśmy zbudować falę A, falę B i tąpnęliśmy do sześćdziesięciu dwóch procent zniesienia Fibo tych wzrostów. Mogliśmy zakończyć falę C, tym samym drugiego zygzaka i skończyć taki układ W X Y. Ten układ jest jeszcze o tyle ciekawy, że pokazuje kompleksowość korekt, czyli fala W jest najkrótsza, najprostsza, najkrótsza w zasięgu cenowym czasie, fala X jest bardziej skomplikowana, no i fala Y jest najbardziej skomplikowana. Rzadko, bo rzadko, ale takie układy występują. Zazwyczaj te proporcje są powiedzmy równe, czyli fale Y i fale W są równe amplitudzie i czasie trwania, natomiast takie układy też na rynku występują. Na razie na wykresach dziennych wygląda to tak, jakbyśmy zaczęli się odwracać, ale oczywiście absolutnie jeszcze na razie tych sygnałów odwrócenia nie ma. Na złocie osiągnęliśmy pięćdziesiąt procent zniesienia wzrostów. No i tak naprawdę co się buduje na złocie? Na złocie mogę powiedzieć nie mniej, nie więcej tyle, że strefa pięćdziesiąt procent zniesienia Fibonacciego wzrostów i sześćdziesiąt dwa procent zniesienia Fibonacciego wzrostów jest to miejsce, gdzie prawdopodobnie zakończy się korekta spadkowa, czyli przedział tysiąc dwieście dziesięć do tysiąc sto pięćdziesiąt. Tam powinniśmy zakończyć ruch spadkowy. Pytanie jest takie, czy budujemy, tak jak mam zaznaczone na wykresie, trójkąta, <coughs> przepraszam, czyli koniec fali A, następnie A, B, C, czyli ukształtowaliśmy pod falę C i potrzebujemy D, E, koniec fali B i silne wybicie górą, czy zrobimy falkę A, następnie nieregularną korektę płaską zbudowaną z korekty złożonej, która ukształtuje falkę B w tym miejscu i stąd już pięciofalowy impuls wzrostowy. No na razie na mniejszych interwałach też nie można tego rozstrzygnąć. Próbujemy znowu się odwracać. Na razie jest to bardzo, bardzo nieśmiałe, ale co jest dla mnie istotniejsze, chyba to jest najważniejsze, od tegorocznych szczytów mamy ewidentnie formację trójkową, kolejną formację trójkową i albo już zakończony ruch spadkowy, albo ewentualnie jeszcze coś takiego. Tak, czyli coś takiego, koniec ruchu i dopiero silne, silne wzrosty. E, zarówno układy spadkowe na złocie, jak i na srebrze pokazują, że to, co obecnie mamy, to, co jest rozgrywane, jest to tylko i wyłącznie korekta w ruchu wzrostowym. E, najciekawszy surowiec teraz w tym miesiącu W obecnych tygodniach ropa naftowa. Ropa naftowa, która bardzo dynamicznie się zmienia, oczywiście znowu OPEC w centrum uwagi. Może zacznę od czterogodzinówki i zaraz powiem na większych interwałach czasowych, co się dzieje na ropie naftowej. E, mianowicie od szczytu prawdopodobnie fali B w korekcie płaskiej A B C ukształtowaliśmy impuls spadkowy, tak? Piękny impuls spadkowy. Ja obstawiałem taki wariant, że korekta będzie realizowana szybko, czyli że buduje się rozległa fala czwarta i ostatnia fala piąta się wydłuży. Natomiast głębokość korekty wzrostowej obecnie sugeruje, że ten wariant falowy się zmienił, że po prostu zbudowaliśmy falę pierwszą i następnie zbudowaliśmy typowego zygzaka wzrostowego A B C, gdzie fala B jest nieregularną korektą płaską, A B C doszliśmy do sześćdziesięciu dwóch procent zniesienia Fibonacciego, równości fal osiągnięte, no i co ważne, doszliśmy do przełamanej zielonej linii trendu wzrostowego. To oznacza, że mamy zakończoną prawdopodobnie jedynkę, dwójkę i powinniśmy silnie tąpnąć w dół. Te wzrosty absolutnie nie są impulsem, dlatego w dalszym ciągu utrzymuję ten scenariusz spadkowy, tym bardziej, że nie mamy zrealizowanych, skończonych ruchów spadkowych, bo mamy, regu-, mamy delikatnie nieregularną korektę płaską czy korektę rozszerzoną, gdzie mamy falę A, falę B, która dosłownie naszła na szczyt jedynki, no i w tym przypadku fala C według statystyki i teorii no, powinna, jeśli nie musi, przebić dna fali A. Oznaczenie tego miejsca jako korekty pędzącej, czyli A, B, C i w tym miejscu C zerwana i zaczynamy wzrosty, na razie jest błędne. Taki układ możemy określić tylko i wyłącznie retrospektywnie. Na chwilę obecną te wzrosty powinny być dalej negowane i powinniśmy powracać do ruchu spadkowego. Są silne opory, układ falowy na to wskazuje. Oczywiście załamanie układu dopiero szczyty pięćdziesiąt dwa dwadzieścia, natomiast spadki powinny podążać w stronę trzydziestu pięciu. No i co ten układ nam jeszcze mówi? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak jak w komentarzu porannym napisałem, ale mówi nam to nie mniej, ni więcej tyle, że ten układ jeszcze będzie trwał kilka tygodni, czyli prawdopodobny dołek połowa stycznia, ewentualnie początek lutego. To jest miejsce na dołek i sfinalizowanie tej korekty A B C. Przed nami OPEC, za tydzień OPEC, ale tak naprawdę rynek bardzo mocno rósł na doniesieniach OPEC o tym, że jesteśmy blisko, żeby się dogadać i tak dalej, i tak dalej. Nieważne, zostawmy fundamenty, zostawmy te plotki. Technika pokazuje, że spadki powinny być dalej kontynuowane. Zresztą dzisiaj, jak Państwo widzą na mniejszych interwałach czasowych, znowu bardzo dynamiczne ruchy, bo w godzinach dosłownie porannych osiem, osiem, zero osiem dziesiątych dolara, czyli osiemdziesiąt centów, to jest prawie dwa procent, już to wszystko niwelujemy, no czyli potężne zmienności na ropie. Teraz jest spotkanie robocze i nie ukrywam, że być może Przed momentem pojawił się jakiś komunikat, że jesteśmy bliżej, aby się dogadać i tak dalej, i tak dalej. Zostawiamy te dywagacje na bok, bo być może rynek zachowa się w taki sposób, że nie osiągną umowy i wtedy oczywisty kierunek zmian, czyli silne spadki. OPEC do samego końca, czyli do trzydziestego listopada absolutnie nie powie, że umowa nie zostanie osiągnięta. Dopiero jeśli trzydziestego listopada okaże się, że umowa się wydłuży, to w oficjalnym komunikacie powiedzą, że mimo oficjalnych, mimo prób wszystkich członków, no niestety się nie udało, no ale to byłoby kuriozalne, gdyby na tydzień przed powiedzieli, że nie potrafimy się dogadać i nie będzie tego, bo oni doskonale wiedzą, jaki ma to krótkoterminowy wpływ na cenę ropy i tym samym na bieżące jakby przychody z produkcji ropy naftowej. Więc ewentualny taki news negatywny trzydziestego listopada raczej nie szybciej, a natomiast trzydziestego listopada niewykluczone, że rynek zachowa się klasycznie, czyli kupuje teraz plotki, a trzydziestego listopada sprzeda fakty. Próbuję to wszystko dopasować do techniki, bo technika jest nieubłagana, no i wskazuje mi na kontynuację tego ruchu spadkowego, ale mówię, zostawmy na razie rozważania na temat ropy. W najbliższym tygodniu, dwóch jednak ten kierunek zmian powinien się wyjaśnić. Przejdźmy sobie do rynku walutowego. Na początek polski cross U S D P L N, który podążył oczywiście stricte bardzo ładnie za indeksem dolara amerykańskiego, który ustanowił bodajże piętnastoletnie maksima, wybijając się z osiemnastomiesięcznej konsolidacji. I tak samo na U S D P L N wybiliśmy się z osiemnastomiesięcznego trójkąta, którego od pół roku eksploatuję, gromadziliśmy sygnały tak naprawdę na tych wszystkich minimach. No i mm, ostatnia fala, jak się okazała, zbudowała bardzo małego trójkąta, który ukształtował nam falę E. Nie ukrywam, że pierwszy raz w życiu widzę tak małego trójkąta w fali E, ale okej, to jest teoria fal, wszystko może się zdarzyć. No i po nim zbudowaliśmy piękną jedynkę, dwójka po wyborach, dynamiczna trójka, która miała trzydzieści groszy, taka jak trójka powinna być. Wybiliśmy się górą, wyczyściliśmy stopy, przebity trójkąt, no potwierdza się ruch. Teraz oczywiście możemy się gdzieś konsolidować, budować czwórkę albo pod falę drugą w większej fali trzeciej, to jest różnie. Natomiast kierunek zmian mówi nam o tym, że kolejny azymut to cztery trzydzieści pięć i cztery pięćdziesiąt i to, o czym mówiłem wiele tygodni temu, się zrealizowało, bo zresztą taki układ zrealizował się na eurodolarze. Eurodolar, który jak się okazało, ten trójkąt przedstawiony, tak, ten trójkąt, który tutaj rozrysowaliśmy wcześniej, okazał się być jednak częścią trójkąta w zygzaku budującego falę D. O tych wariantach też wielokrotnie mówiłem, że albo tu mieliśmy takiego małego trójkąta, który mógł zakończyć falę E, albo budujemy większego trójkąta w ramach zygzaka A B C, który nam dopiero ukształtuje falę D. Reakcja po Trumpie okazała się jednak, że ta alternatywa była słuszna. Osiągnęliśmy okolice jeden trzynaście, tam zakończona fala E i wybiliśmy się silnie dołem, e, tak naprawdę kształtując, czy na razie budując pierwszą gdzieś falę w tej całej sekwencji spadkowej, do sekwencji spadkowej, która się zaczyna i sekwencji spadkowej, która powinna zmierzać poniżej jeden zero cztery pięćdziesiąt w stronę parytetu, w stronę zero osiemdziesiąt cztery lub zero siedemdziesiąt cztery, w zależności od tego, jak i układ długoterminowy będzie układem wiodącym. jeden trzynaście to są te poziomy, których nie powinniśmy przebić, natomiast euro-dolar powiedział nam jedno. Zakończyłem osiemnastomiesięczny trend boczny i tego osiemnastomiesięcznego trójkąta i powracam prawdopodobnie do silnego trendu spadkowego. Podobnie tutaj pewnie Państwo pamiętają rozważania na kangurze, czyli dolar australijski, dolar, dolar amerykański, gdzie budowaliśmy tego klasycznego trójkąta i w ostatnich tygodniach próbowaliśmy wybić się górą. Gdzieś te lokalne szczyty były poprawiane na kangurze, ale nie udało się wybić tego szczytu z połowy mniej więcej roku i tąpnęliśmy dołem, wybijając się z tego klasycznego trójkąta. No i również powinniśmy zmierzać na wieloletnie dołki zero sześćdziesiąt osiem dwadzieścia. To jest cel na tej parze walutowej i prawdopodobnie budujemy również pod falę pierwszą, drugą i potem będziemy mieć właściwą trójkę w trójce. Ostatni walor, dolar C A D. Tu oczywiście kluczowe są notowania ropy, natomiast na tej parze walutowej ten układ też bardzo długo był eksploatowany. Po impulsie spadkowym, który zbudował nam jedynkę, mieliśmy pierwszego zygzaka wzrostowego, następnie rozległego trójkąta, który zbudował falę X. Ja mówiłem o tym, że być może mieliśmy układ A B C, tak? Natomiast okazało się, że ten układ A B C przerysował się na klina wprowadzającego, który zbudował nam falę A w zygzaku wzrostowym. Obecnie prawdopodobnie finalizuje się fala B. Mamy tutaj wsparcie w postaci przybitego górnego ograniczenia brązowego kanału wzrostowego. Proszę pamiętać, że wybicia z klinów wprowadzających w zygzaku są zdecydowanie płytsze od tych wybić z klinów wprowadzających w impulsie, dlatego niewykluczone, że w ramach tej brązowej linii wsparcia możemy finalizować falę B i kontynuacja wzrostu, wzrostu w stronę jeden trzydzieści osiem dwadzieścia. Taki scenariusz byłby tutaj wskazany i zarówno układ techniczny na ropie, jak i na indeksie dolara wskazuje na możliwość wystąpienia takiego właśnie ruchu. Na dzisiaj są to wszystkie analizy, które dla Państwa przygotowałem. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień do kolejnego komentarza walutowego.